Witam Was w ten sobotni wieczór, ja jestem Pustelnik, a przed Wami Wieczorne Klimaty 2. Seria, w której przedstawiam Wam 5 gier różnego typu, które osobiście ograłem. Dzisiaj pod lupę wezmę takie tytuły, które na przecenie bądź bez niej można kupić tanio i dobrze spędzić czas. Wieczorkiem oczywiście. Dodatkowo każdą produkcję łączy to, że wbicie 100% jakoś nie jest zbytnio trudne, może zająć trochę czasu, ale to sami ocenicie, czy to jest dużo, czy mało. Więc zapraszam do oglądania. Przeglądając sklep Steama szukałem jakiejś platformówki, coś na podobie Super Meat Boya. I o dziwo znalazłem coś ciekawego, dość krótkiego, ale dostarczającego mi jakiś pewien ułamek odczuć towarzyszących przy Meat Boyu. Więc przed wami Dead Dungeon, platformówka 2D z bohaterem, który ma cel i wie, po co skacze. Główny zły ukradł duszę wszystkim mieszkańcom tej krainy, czy tam polany, a przy okazji wziął również pączki, które zbieramy potem w poziomach. Prosta fabuła, zawsze coś, przynajmniej wiemy, dlaczego to wszystko robimy. Wspomniałem o pączkach w poziomach. Oprócz nich są również specjalne znajdźki, które wyglądowo różnią się od siebie i są nawiązaniami do innych gier. Mamy przykładowo ognisko z Dark Souls czy mojego ulubionego mięsnego chłopca. Jednak nie jest to takie trudne jak Meat Boy, są osiągnięcia za zginięcie odpowiednią ilość razy i co zabawne, ostatnie, zgiń 1000 razy, wbiłem już po skończeniu całej gry i było ostatnim osiągnięciem, które zostało. Jeżeli również tylko to wam zostało, polecam poziom trzeci i wchodzenie od razu w kolce. Posiada je 21% graczy, co jest dość sporym procentem w porównaniu, że ostatniego bossa zabiło jedynie 16% graczy. Nieoczywistym osiągnięciem jest Ojsorka, które polega na zabiciu wroga w niespodziewany sposób. Co to znaczy? Po prostu wejdźcie na poziom 24, a następnie stańcie w tym miejscu. I tak stójcie, osiągnięcie wpadnie. By zdobyć 100% Dead Dungeon, należy wbić 20 osiągnięć. Resztę nie będę wam pokazywał, bo większość sama wpadnie. Jedyne co to sekretne poziomy, ale nie są one zbyt trudne do znalezienia. Podpowiem, że chodzi o coś ze spadającymi kolcami i strzelającym do nas działkiem. Wbicie 100% zajęło mi 116 minut, więc nie jest to długo. Sama gra zawiera 50 poziomów z końcowym bossem, a poziomy co jakiś czas zmieniają kolorystykę, jak i wrogów. Obecnie Dead Dungeon jest na przecenie i kosztuje jedyne 3 zł, a normalnie 23, więc i tak nie jest to dużo. Następna gra, Finding Xavier, to również gra platformowa, jednak w nieco innym stylu. To Metroidvania, w której to, żeby odkrywać nowe części mapy, musimy posiadać konkretną umiejętność, by się w dany obszar dostać. Tu podwójny skok, tam wspinanie po ścianach czy odbijanie się od nich. Fabularnie jesteśmy wiedźmą, której to zgubił się kot i trzeba go odnaleźć. Mapa gry nie jest za duża i szybko dostajemy nowe umiejętności, a bardziej w sumie nasiona, które sadzimy w ogródku i z nich mamy te umiejętności.
Jednocześnie możemy używać jedynie trzech, a w dalszej części gry czterech i trzeba tak żonglować między nimi, by przedostawać się dalej. Swoim stylem graficznym to wszystko przypomina trochę Celeste. Nie uświadczymy w tej produkcji także żadnych wrogów, a jedynym niebezpieczeństwem są kolce, a gdy zdarzy się nam bliższe spotkanie z nimi, to jesteśmy odradzani na początku danego fragmentu, więc kara za śmierć nie jest za duża. Finding Xavier posiada 10 osiągnięć i wszystkie zdobywamy podczas grania. Ostatnie osiągnięcie, Xavier Found, odblokowało 42% graczy posiadających ten tytuł. Mi przejście gry i wbicie 100% zajęło tylko 41 minut, produkcja nie jest długa, a kosztuje jedyne 4 zł i 49 groszy.
Ktoś ukradł kubek równowagi przyrody. Jest tylko jedna osoba, która może nam teraz pomóc. Tak? Tak? Oczywiście, rozumiem. Niestety ta jedna osoba jest teraz zajęta. Na całe szczęście jest jeszcze druga jedna osoba.
Połowa przed nami, a tu niespodzianka, platformówka. Dobra, obiecuję, że następna gra nie będzie o skakaniu. Jednak ta gra jest nieco inna od pozostałych, bo jaka może być gra, której tytuł to Two Ninja One Cup? W to kiedyś tam grałem, jednak nie wiem czemu nie skończyłem nawet pierwszego poziomu i odsprzedałem. Dziwię się sobie z przyszłości, czemu to zrobiłem, bo mimo swojej dziwności, gra o ninja to całkiem dobry i trudny platformer. Co ciekawe, przerywniki filmowe mają nawet polski dubbing, pierwsza klasa.
Wczoraj wytrzymałem jakieś 30 sekund i nie wiem. Chyba się zakochałem.
Ja, piu, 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 piu. Haha, zobaczcie, jak wybiegacie.
Jak?
Jak mielibyście kupę w gaciach.
Przecież ty biegasz tak samo jak my.
Rzeczywiście, ale wy biegacie, jak mielibyście kupę w gaciach. A ja tak biegam, bo ją mam.
Sprawdziłem i studio odpowiedzialne za to cudo, czy jakoś tak, ma stronę na Facebooku i w opisie możemy przeczytać, że studio znajduje się w Polsce, a zostało założone w 2015 roku.
Vogelfänger.
A jaka jest fabuła? No cóż, my, szkocki ninja, musimy odnaleźć skradziony kubek równowagi przyrody, czymkolwiek to jest. Wyruszamy więc, po drodze mierząc się z różnymi przeciwnościami losu, bo gra, jak już wspomniałem, do łatwych nie należy. W niektórych częściach etapów dużo jest momentów unikania ognia czy laserów, a także skakania na bardzo małych platformach, czego naprawdę nie lubię. Wrogowie też się tu zdarzą, jednak dzięki nieskończonej broni naszego ninja szybko możemy się z nimi uporać. Nie ma tu udziwnień gameplayowych, od początku do końca korzystamy z tego, co dostaliśmy. Gra posiada 10 osiągnięć i zaskoczyłem się tym, że wbicie 100% zajęło mi ponad 7 godzin.
Większość osiągnięć zdobędziemy bezproblemowo, głównie polegają na zabiciu ileś razy konkretnego wroga czy ubiciu bossa. Istnieją jednak w tej grze znajdźki rozmieszczone w etapach, są nimi sushi. I jak zebranie 6, 12 czy 18 nie sprawiło problemu, to zebranie ich aż 24 to inna sprawa. Głównie przez fakt, że w grze nie ma 24 sushi. Więc jak to zrobić? Otóż bardzo prosto. Gdy nasza postać zginie, wrogowie odradzają się. Od razu mówię, to nie jest gra typu Souls, ale również pojawiają się już wcześniej zebrane znajdźki. Plan jest prosty. Zebrać znajdźkę, pójść do punktu kontrolnego, a następnie zginąć. Odrodzimy się przy ostatnim zapisie i wracamy po prostu po znajdźkę, którą już zebraliśmy. Gra liczy to, jakbyśmy zebrali następną. Musimy zebrać takie 4 dodatkowe, bo w grze normalnie da się zebrać jedynie 20 sushi. A i jeszcze dodam, że jak zbierzemy dodatkowe sushi, to musimy z nim dotrzeć do następnego zapisu, bo każdy punkt kontrolny jest jednorazowy. Jeżeli się to nie uda, powtarzamy to, co mówiłem wyżej. To jedyne problematyczne osiągnięcie było, gdy nie zbierzemy chociaż jednego sushi, a przejdziemy dalej, to musimy zacząć od początku. Jeszcze co do ceny, to 2 Ninja 1 Cup kosztuje 4,49, a na przecenach to już różnie, jednak nawet bez nich to nie jest droga gra, a można się przy niej dobrze bawić. O ile lubisz trudne platformówki. Jak obiecałem, tym razem to nie platformówka. Serial Cleaner opowiada historię gościa, który sprząta miejsca zbrodni, ale robi to niezbyt legalnie na korzyść osób popełniających ją. Tak oto przyjdzie nam zwiedzić różne miejsca, na których to musimy sprzątać ciała, jakieś dowody czy plamy krwi. Wszystko mamy pokazane na zmyśle czyściciela, gdzie oznaczone są wszystkie rzeczy do zrobienia, a także ile ich nam zostało. W tym wszystkim przeszkadzać nam będzie policja zawsze obecna na miejscu zbrodni, która to patroluje teren, a gdy nas złapie, zaczynamy od nowa. Jednak gra nie jest jakaś trudna, a co najlepsze, to po początkowych poziomach pojawia się mechanika, dzięki której możemy schować się w różnych, równie oznaczonych zmysłem miejscach. I możemy to nawet robić na ich oczach i nic nam za to nie jest. Na każdej mapie są rozmieszczone znajdźki, po jednej na poziom. Może to być kostium dla naszego bohatera, bądź taśma filmowa, która odblokuje nam dodatkowy poziom. Takich poziomów jest 10. Gra o czyścicielu posiada 28 osiągnięć, większość w sumie sama wpadnie, jednak są i takie, które wymagają od nas czegoś więcej. Całość na 100% udało mi się skończyć w 10 godzin. A co do ceny, to normalnie za Serial Cleaner zapłacimy 54 zł, jednak na przecenie udało mi się kupić za trochę ponad 5 zł, więc wystarczy poczekać na następną, jeżeli już jest w normalnej cenie.
Przy prezentacji Finding Xavier mówiłem, że to Metroidvania. Jednak jak tamto było dość proste i krótkie, ostatni tytuł w tym materiale, Feudal Alloy, przypomina już bardziej takie Tails of Iron bądź Fermonium. Więc zwiedzamy połączone ze sobą lokacje, zdobywając umiejętności takie jak zryw czy podwójny skok, dzięki którym przedostaniemy się dalej. Miejsca, mimo że są ze sobą połączone, to mają zawsze taki sam schemat. Jedna droga główna i parę pobocznych, zawsze też jest miejsce, w którym możemy przedostać się do wcześniejszej części lokacji. Jednak nie jest to takie naturalne połączenie, a bardziej po prostu drzwi, które nas tam prowadzą i tyle. Fabularnie nie ma co tu zbytnio gadać, nasz bohater, czyli robot, za którego głowę robi akwarium z rybką, nie wiem, może uciekł z armii Tachiona, gdy Ratchet wygrał, żył sobie na farmie i opiekował się starszymi robotami. Wszystko się zmieniło, gdy napadają ich bandyci i kradną wiele cennych rzeczy. Nasz bohater postanawia wyruszyć w podróż i odzyskać to, co zostało skradzione. Mierzyć będziemy się tu z innymi robotami, różnorodność przeciwników jakaś tam jest, w późniejszych etapach gry widać, że modele się powtarzają, ale twórcy jakoś z tego wyszli, bo nawet te inne skiny tych samych wrogów mają jakieś dodatkowe ataki, czy są po prostu agresywniejsze i większe. Feudal Alloy liczy sobie 13 osiągnięć i wszystkie możemy odblokować za pierwszym podejściem. Wystarczy szukać wszystkiego, obserwować otoczenie w poszukiwaniu ukrytych przejść czy miejsc, w które dostaniemy się używając konkretnych umiejętności, a gwarantuję, że ujrzycie pod koniec przygody 100%. Mi wbicie 100% zajęło 15 godzin, bo musiałem od nowa przeszukać całą mapę w poszukiwaniu paru ostatnich skrzynek, które zostały. Więc 15 godzin za cenę 6 zł to jest nawet spoko opcja. Generalnie kupiłem to na przecenie, której jak oglądacie ten filmik pewnie już nie ma, jednak wystarczy dodać do listy życzeń i poczekać na następną. Dzisiaj to na tyle, mam nadzieję, że któryś z przedstawionych tytułów przypadł Wam do gustu i sami postanowicie go sprawdzić. Postaram się robić więcej wieczornych klimatów, bo przyjemnie mi się ogrywało te gierki. Wyczekujcie, mówił do Was Pustelnik, do następnego.